Witam bardzo serdecznie. Dziękuję za zaproszenie. Powiem kilka słów pod adresem Wojtka Brejniaka i księdza Woźniaka, ponieważ no, wydaje mi się, że jesteście w komfortowej zupełnie sytuacji, ponieważ ja chcę powiedzieć, iż sposób przygotowania absolwentów psychologii, pedagogiki resocjalizacyjnej, resocjalizacji i innych kierunków, z których czerpiemy, że tak powiem, kandydatów do mojego zawodu, jest skandaliczny. Po prostu na etapie studiów jest to etap Akademii Sztuk Pięknych, prawda? Młodzież nie jest zapoznawana z żadnymi ciemnymi stronami zawodów, do których te studia przygotowywują. Rynek pracy jest trudny. Ja chcę powiedzieć, że proszę Państwa, mimo takiego odbioru społecznego, ale chcę zaprotestować. To jest odbiór poprzez media. Natomiast proszę wejść na stronę internetową Ministerstwa Sprawiedliwości, które nas nie kocha, żeby była jasność. A tam w zeszłym roku, czy na początku tego roku opublikowano badania CBOS-u, które pokazują, że jesteśmy najlepiej postrzeganą w resorcie służbą, że coraz więcej społeczeństwo o naszej pracy wie, być może dzięki takim cyrkom, które media wyczyniają. Ponieważ uważam, że robią tak, jak to jest w show biznesie. Niech mówią, niech nie przekręcają nazwiska. Jak mówią, to wielu ludzi jednak się zaczyna nad tym zastanawiać. Szanowni Państwo, to jest krótki zawód, ponieważ tak naprawdę powstał w 2001 roku. Przez całe lata 90. kuratorzy, którzy już wówczas mieli w znakomitej większości wyższe wykształcenie, byli pomocnikami sekretarza sądowego z wyższym wykształceniem. Po prostu w resorcie sprawiedliwości ten zawód był absolutnym marginesem. Kiedy tworzono w 1989 roku nowe struktury, zadzwonił do mnie pan Kuroń i mówi: Andrzej, słuchaj, Zbieramy w Ministerstwie Pracy zawody, które są piątym kołem wozu w jakimś resorcie. Czy byście nie przyszli do mnie? Ja powiedziałem, mój drogi, jest 2800 kuratorów zawodowych, kilka tysięcy społecznych. Jeżeli chcemy się przebić z problematyką, którą chcemy się przebić, to my musimy pozostać w takiej grupie, która jest mała, ale którą możemy na tyle przekształcać, że będzie to skuteczne, również w kwestiach płacy. Proszę zwrócić uwagę, pracownicy socjalni do tej pory nie mają ustawy. I to zwracam na to uwagę, bo to jest bardzo istotne. Myśmy, proszę Państwa, postanowili sami wziąć sprawy w swoje ręce. Jestem prezesem od wielu lat Stowarzyszenia Kuratorów również. I myśmy przedstawili, proszę Państwa, napisaliśmy sobie sami ustawę. Oczywiście profesjonalnie, ponieważ żeśmy zaangażowali polityków, kontakty z tymi politykami, a również Biuro Legislacyjne Sejmu. Zapłaciliśmy, proszę Państwa, za legislację, bo to jest Wyższa Szkoła Jazdy. I ten projekt stał się projektem konkurencyjnym do projektu ministerstwa, który powstał w kilka miesięcy i potem w Sejmie powstała ta ustawa. Odsyłam do niej, proszę Państwa.